Hi, hej, z tej strony Elek. Dzisiaj będzie film, jakiego jeszcze u mnie na kanale nie było. Otóż kupiłem coś, nad czym zastanawiałem się jakiś czas, a potem nie byłem pewien, stwierdziłem, że zobaczę potem. Mówimy tutaj o statuetkach z Five Nights at Freddy's Security Breach i zastanawiałem się, czy je sobie kupić, bo jakby jednak zbieram trochę figurek. Nie, nie widać może do końca u mnie, bo są porozpierdalane po całym pokoju. E, Może nie figurek konkretnie, ale statuetek tak. Chciałbym mieć kiedyś szafkę z tyłu za sobą, na której bym mógł postawić kilka takich figurek, żeby sobie stały, ładnie wyglądały. Po prostu lubię takie rzeczy, zawsze lubiłem. I F NAF zawsze miał maskotki, zawsze miał figurki właśnie takie małe, te wyginane, ale nie miał statuetek. Ale chciałem poczekać na tę grę i zobaczyć, jak bardzo będę lubił te postacie i czy, czy faktycznie będę chciał te figurki. Także tak, ja mam nadzieję, że tu nigdzie mojego adresu nie liknę. To jest jedna, Freddy i Gregory, a to jest druga, Vanny i Vanessa. To jest właśnie trochę minus tej kamery, jakby uwielbiam ją, jest świetna, ale kupiłem sobie do niej zbyt yy, wąski obiektyw. Trochę to jest wychodzenie poza moją strefę komfortu, bo mam takie jakby, okej, okay, nie wiem, unboxing, to jak się, jak można opisać unboxing? No, generalnie gościu w internecie chce przyfleksować, że sobie coś kupił. A to właśnie nie o to chodzi. Nie wiem, jakby wiem, że ludzie lubią oglądać unboxingi, ale nigdy nie robiłem dlatego z tego powodu. Ale jako że ostatnio powróciłem na YouTube, po takiej przerwie zacząłem poważny streak i chcę go trzymać, to stwierdzam, że będę się łapał takiego kontentu, jakiego tylko mogę, oczywiście w granicach rozsądku. I nie przeszkadza mi zrobienie takiego filmu w tym momencie. Eksperymentalnie zobaczmy. To jest naprawdę ogromne. To jest faktycznie całe pudło. I ten napis. To rozumiem, że ja jedyny sposób, w jaki mogę to wyciągnąć z tego, to jest... Yy... Okej. No dobra, zróbmy tak. Proszę nie wywróć się. To jest ogromne. Okej, nie żeby coś. To wygląda tak dobrze. Frediego odstawiamy. Teraz czas na drugie. Teraz już definitywnie będę musiał ogarnąć sobie szafkę na te figurki. Teraz już nie ma wyboru. Oje, i to jest kolejna. I z drugiej strony. Nie pokazałem Frediego i Gregory'ego z drugiej strony. Chyba tej strony nie pokazywałem? Mam wrażenie, że mam najgorszy setup do otwierania takich rzeczy, ale to pomińmy. Dobra, otwieramy tego Frediego. Let's go. To chyba jest trochę większe niż się spodziewałem, że będzie. To jest ogromne! Holy shit! To przerosło największą figurkę, jaką mam do tej pory. O w mordę. What? Przecież to jest większe niż mój łeb. Spokojnie, tylko żeby nikogo nie wyje... Halo? Halo? Kartony.
What the hell? Guys, to jest gigantyczne. To jest, to jest wielkości, jest większe od mojego łba. To jest absolutnie gigantyczne. O, to wygląda tak dobrze. Freddy ma trochę rozjechane oczy. Gdzie ja to postawię? Samica Królik dwa. To jest jedna z tych rzeczy, które myślę, które mówię i o nich nie myślę intensywnie, a potem montuję film i mam takie... To brzmi śmiesznie. Ja nawet czasami jestem śmieszny. Um, muszę sobie pomóc stopami. <laughs> Dzień dobry. Królik samica dwa. Uno secundo. Okej, okay, dobrze, rozumiem. E... Okej. Dobrze, to, to samo chciało zejść. Okej, fajnie. Insanely cool. To jest tak przykre, że te obie postacie dostały całe figurki, a mają w grze mniej... Kamera się fokusuje na mojej twarzy. Przestań, nie. Jakby takie figurki wyszły, jeszcze większej ilości postaci z tej gry. Sun and Moon. Proszę was, dajcie mi ich. A im dajcie więcej fabuły. W D L C ma być wszystko to, czego nie było w bazowej grze, a to, co miało być. Bo te postaci były dużo ważniejsze w planach, niż wyszły w grze. Będę potrzebował na naprawdę dużej szafki. I przemeblowania pokoju. Shit! Okej, ta figurka z Vanny i Vanessą jest leciutka. Mogę ją sobie tak fajnie trzymać, fajnie, fajnie. Ta z Freddym, Vanny i Gregory jest ciężka w cholerę. Damn! Nigdy nie pomyślałem siedem lat temu, grając we Five Nights at Freddy's jeden, jeszcze w demówkę pamiętam, że za zaczynałem od demówki, nigdy nie myślałem, że jedna z tych losowych gier horrorowych, które gdzieś tam ktoś mi podesłał, żebym nagrał, yy, że skończy w takim miejscu. I jakby możecie myśleć, co, co chcecie o Security Breach, ale mam wrażenie, że twórcy się zapędzili z tą grą i że wyszła większa niż powinna wyjść i trochę się wyjebali na rowerku swoim własnym, wsadzili sobie kij w szprychy tym, jak duża ta gra miała wyjść, ale ich serca były w dobrym miejscu i pomysły mieli fajne. Także mam nadzieję, że takich rzeczy wyjdzie więcej i że ten franchise będzie dalej rósł w tę stronę, bo to, to, to jest... Ja przepraszam, ale tak dobre postacie jak Glamrock Freddy i statuetki do nich to jest kulminacyjny punkt w, w momencie istnienia Five Nights at Freddy's. Także to by było na tyle na ten film. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się unboxing podobał. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o takich rodzajach filmów, bo jeżeli wam się nie spodobają, trudno, yy, też jakby nie będę za nimi bardzo tęsknił, ale content to content, to jest kinda content i ja po prostu w mojej głowie się bardzo wystrzegam rzeczy, których nie powinno się nagrywać, bo to nie jest content. Otwierasz pudełko, pokazujesz rzecz, tyle, koniec. Także Dajcie znać, będzie dla mnie wasza opinia wiele znaczyła i zobaczymy, czy będzie takich rzeczy więcej kiedyś w przyszłości. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze, see you next time. Na razie.